Jest wtorek, trzydziestego pierwszego grudnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska. Witam Państwa w sylwestrowy wieczór i zapraszam na ostatnie w tym roku losowania. To był szczególnie udany rok dla graczy Lotto oraz Lotto Plus. W losowaniach obydwu tych gier padło prawie sześćdziesiąt wygranych o wartości minimum miliona złotych. To oznacza, że średnio częściej niż co tydzień ktoś zostawał milionerem, ale w tym roku milionowe wygrane trafiły się też graczom Eurojackpot. Największa z nich była warta ponad dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych. To piąta najwyższa wygrana w historii tej gry. W Multi Multi w tym roku dwóch graczy wygrało po dwa i pół miliona złotych, ale w tej grze do zdobycia jest nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. pięćdziesiąt cztery, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, sześć, dziewiętnaście, dwanaście, trzydzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt osiem, osiem, czternaście, dwadzieścia jeden i liczba sześćdziesiąt dziewięć. Ta liczba jest plusem. To był też rekordowy rok dla graczy Mini Lotto. Dziewięć najwyższych wygranych w historii tej gry padło właśnie w tym roku, a ostatnia z nich padła wczoraj i była warta ponad pięćset tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. dwa, siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści cztery. W tym roku padło ponad dwadzieścia wygranych po ćwierć miliona złotych w kaskadzie, ale wciąż mamy szansę na kolejną. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb.
czternaście, cztery, dwadzieścia dwa, dwa, piętnaście, jedenaście, szesnaście, trzy, trzynaście, jeden, dziesięć, osiemnaście. W tym roku do rodziny Eurojackpot dołączyli Grecy i teraz ta gra jest obecna aż w dziewiętnastu europejskich państwach. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Wynik losowania Eurojackpot zostanie opublikowany na stronie lotto kropka p l. Największa w tym roku wygrana w Ekstrapensji trafiła się w Nowinach. Zwycięzca wygrał aż dwadzieścia tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwanaście, jeden, cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba trzy. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji, grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. W tym roku padło trzydzieści takich wygranych. Przekonajmy się, czy za chwilę padnie kolejna. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba cztery. A na koniec losowanie, losowanie ulubionej gry milionów Polaków. Dziś szóstka w Lotto może być warta ponad dziewiętnaście milionów czterysta tysięcy złotych. Trzymam kciuki za ostatnich Lotto milionerów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowania. dwanaście, cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści, trzydzieści osiem. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście. Kolejne losowania Eurojackpot już w nowym roku. W piątek, trzeciego stycznia zapraszam do gry. Bardzo się cieszę, że mogłam z Państwem spędzić ten sylwestrowy wieczór. Spotkamy się ponownie jutro, w pierwszy dzień nowego roku. Zapraszam na godzinę dwudziestą drugą na stronę lotto kropka p l i na profile Lotto w mediach społecznościowych. Życzę Państwu wielu wygranych w całym nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym piątym i szampańskiej zabawy w tę sylwestrową noc. Do zobaczenia.